Cześć, witam Was w kolejnym odcinku z Murder Mystery, dokładnie. Tak, i dzisiaj właśnie, no będziemy się także zajmować rzeczami podobnymi z dołączaniem do gry, ale tym razem właśnie zrobimy spawn graczy, w takim znaczeniu, że jak rozpoczniemy grę, no to zrespimy się tam w różnych miejscach na mapie randomowych, znaczy no randomowych tych ustalonych, tam gdzie się robią monety. Tak, bo tam gdzie mamy monety, no to tam właśnie się będziemy respić. Na początku wszyscy na środku będą i później tam jakoś zrobimy tak, że na przykład, nie wiem, nie będzie można wyjść w jakieś miejsce, na przykład, nie wiem, tu będzie taka bariera niewidzialna i nie będzie tu można dalej przejść, że takie lobby typowe będzie, takie jedno miejsce do chodzenia. No i później się cała mapa odblokuje i się tam gdzieś randomowo zrespimy. A w dzisiejszym odcinku właśnie zrobimy tylko to respienie. Zrobimy tak, jak mamy właśnie start game, no to właśnie po prostu musimy, no w tym momencie wszystkich graczy rozsypać po planszy, tak jak to kiedyś tam mówiłem. I tak, na początek sprawdzimy, jakie mamy te miejsca spawnu, bo ogólnie mamy tutaj tak, w Maps Objects, jak tworzymy Maps Object, to już pozapominałem, jak to jest, to tak, mamy nazwę, tą datę, czyli to te dane, te wszystkie kafelki, no to mamy spawn, czyli to będzie trzeba użyć. Dobra, wypiszemy sobie tak, console.log, to jest rooms od gamecode i to jest map. Na początek wypiszemy map i tak, to odświeżymy, rozpoczniemy grę i ok, mapa jest 1, no, czyli tutaj się pokazuje indeks, czyli musimy zrobić tak. Jest coś takiego chyba maps.maps objects, od tego spróbujemy. No, bo on się wyświetlił, bo to jest map przecież, tak, nie maps. Nieważne, dobra, włączymy sobie to jeszcze raz, czyścimy i włączymy i jest tak. Dobra, rozpoczniemy. O, widać, pokazało się całe. No, czyli ten tak naprawdę spawn musimy, czyli kropka spawn. Czyścimy to jeszcze raz i tak. Ok, rozpoczynam. No to widać, pokazały się te miejsca spawnu. I tak naprawdę będziemy musieli, no, tych graczy rozsypać po tych miejscach. Czyli dla każdego gracza, jakiego mamy, po prostu wylosujemy mu jakieś randomowe miejsce. I zrobimy ogólnie tak. Dobra, na początek zrobimy const, nieważne. Const i tu jest właśnie spawn positions, albo dobra, positions niech się nazywa. I to jest tak, array.from i jakoś tak zrobimy. I zrobimy jeszcze powiedzmy map, tak żeby no trochę mniej to było. A, dobra, map object i to będzie wtedy tak. Coś takiego, no i tu wtedy zrobimy map object. No i zrobimy tutaj, wypiszemy jeszcze spawn positions, czy to na pewno działa. Ok. Dobra, jest. No i zrobimy tak, jak mamy wszystkich graczy, czyli zrobimy for i tu mamy var player of rooms od gamecode.players, no to wypiszemy player.player, powiedzmy Player.xpos i player.ypos, tak żeby zobaczyć tych playerów. Dobra, trochę konsolą będziemy się na razie bawić, więc zrobimy tak. Okay, clear i serwer resetujemy. Dobra, robimy. No, na razie jest jeden player. Jak mamy tych dwóch graczy, no to zrobimy rozpocznij. No i się tych dwóch tutaj pokazało. Więc dobra, zrobimy tutaj tak. Const random index to będzie get, tutaj to jest functions.getRandom i tu będzie tak, to będzie od 0 do i tu będzie spawn positions.length odjąć 1. Jakaś randomowa pozycja z tej tablicy i zrobimy tak. Player.xpos to się równa i tutaj właśnie zrobimy tak. Tu będzie spawn positions od random index. Tu będzie chyba właśnie 0, czyli tego x, a tu zrobimy y. No i to by się jeszcze przydało zrobić właśnie razy jakiś tile size. A my ten tile size przecież mamy w app, czyli no nie powinno się tego tak kopiować. To wszystko po prostu wyślemy do klienta tutaj właśnie w tej pętli. I zaraz zrobimy nową pętlę. Będzie for i tu będzie var i równa się 0 i jest mniejsze od rooms od gamecode. Zrobimy jednak tak const room i to jest właśnie to. Tak, no i tu wszędzie będzie trzeba to zmienić. Dobra, tutaj też i tu będzie room.players.length i tak, zrobimy tak, no sockets i players sobie tam miały taki sam length, czyli zrobimy tak, będzie const i dobra, to tak naprawdę może zostać, to może zostać i tu zrobimy właśnie tak. Random rand pos powiedzmy, randomowa pozycja. No i tak, tutaj to losujemy i robimy tak, const i tu jest rand x i dobra, to będzie to. To, no i tutaj jest wtedy tak, rand x, rand y, to zrobimy consty. Dokładnie. Tak, czyli losujemy x, losujemy y i robimy tak naprawdę to. Czyli sockets room.sockets od i to emitujemy, no i tu będzie tak. Tu zrobimy tak jak zawsze, czyli tu będą monety, tutaj będzie xpos to jest rand x oraz ypos to będzie rand y.
Zrobimy właśnie coś takiego, to można wtedy usunąć. Dobra, rand pos to jest, dobra, to jest to, zapomniałem. I tak, no mam nadzieję, że to się wyśle. No i w app.js po prostu to zrobimy tak. Jak mamy start game, no to start game data, ok. No i oprócz tego wszystkiego robimy tak. Player x data kropka xpos, tak to się nazywało. I tutaj jest tak. Dobra, wiecie co? Na razie zrobimy po prostu console log player i tu jest tak. Pojawił się błąd, ponieważ zrobiłem bardzo głupi błąd. Tak, błąd się pojawił, bo zrobiłem błąd. Tu ma być room sockets. Tak, tak powinno być. No i tu nie miałem wypisywać player x, tylko data.xpos. Tak. I dobra, rozpoczynam grę. Tak, tu nam się pokazało, gdzie mam się zrespić. No i tutaj także się pokazało. No i żeby było wiadomo, to unikatowe, czyli żeby w jednym miejscu nie było dwóch graczy, no po prostu po każdej iteracji będziemy robić tak. Spawn positions, kropka splice i tu zrobimy tak. Rand pos oraz 1. Usuniemy ten element. No i można sobie tak naprawdę zrobić tak, console log i tu jest spawn positions. Tak sobie to zrobimy, kropka length. Więc wejdziemy sobie jeszcze raz. Tak, tu się pokazało, no i widać. No, po pierwsze miał 11, no bo się ten jeden gracz usunął, bo normalnie jest 12, no a później ma 10, bo się usunął ten drugi gracz. No, więc git działa. No i tak naprawdę tutaj teraz można to zrobić i będzie tak. To sobie wywalimy. No i tu będzie tak, data.xpos i tu jest razy tile size i tu też razy tile size. I tu jest tak, player size podzielić na 2 i tu odjąć także player size podzielić na 2. Zobaczymy, jak teraz będzie i tu chyba jeszcze coś będzie trzeba zrobić. Dobra, tak. Ok, no jeszcze tego tile'a, żeby to tak tutaj nie było. Plus, czyli odjąć tile size podzielić na 2, a tu jest plus tile size podzielić na 2. Ok, gdzieś się tu pojawiliśmy, no wiadomo, to później to będzie trzeba naprawić, ale to już tam kiedy indziej. Dobra, pojawiliśmy się, no później jeszcze tutaj coś będzie, jakieś odliczanie, takie coś i dopiero się pojawimy, tak jak to w prawdziwej tam grze jest. Ale dobra, to się kiedy indziej tym zajmiemy. Rozpoczniemy, to się wszyscy gdzieś pojawili. Dobra, czyli działa, no to teraz można to sprawdzić z większą ilością graczy.
Ok, widać? Wszystko się zrobiło, wszyscy gdzieś się pojawili w różnych randomowych miejscach. Tak, wszyscy gdzie indziej są. No tylko tutaj się taki chyba jakiś błąd zrobił, ponieważ oni wszyscy tutaj zostają. Tak. I dobra, to jest taki pomniejszy błąd, ale dobra, każdy widać pojawił się w jakimś innym miejscu, więc jest tak naprawdę git. Tutaj właśnie, jak zmieniamy miejsce, musimy przesłać to serwerowi, że się poruszyliśmy. Tak więc, no, jak mamy player JS i mamy tak, mamy socket emit, dobra, jest send, czyli tak naprawdę senda wystarczy wywołać. I zrobimy tak, tutaj mamy po prostu send, tak spróbujemy to zrobić. Ok, mam tutaj pełno peterów.pl JR dołączonych, więc można zrobić rozpocznij i ok. Się tutaj pojawiliśmy w różnych miejscach. No właśnie tutaj jest z tym problem. Z tym będzie trzeba poprawić. Więc dobra, ja to poprawię tam w którymś z kolejnych odcinków, bo widać, co tu się dzieje. Jest problem. Jak widać, te sekundy się bardzo szybko robiły, ponieważ tutaj to ostatnio patrzałem i to jest właśnie tutaj jeden taki problem. Zauważyłem to ostatnio i to jest tak, jeżeli mamy, tak, mamy start game, tutaj game timer rozpoczynamy, a ten lobby timer to właśnie mamy tak, że zawsze jeżeli no, minuty, sekundy będą mniejsze niż 0, do końca timer odliczy, no to tak, się stopuje, no i tutaj mamy tak tą metodę, a tu gdzieś mamy to wywołane. Dobra, jeżeli robimy delete room, to stopujemy obydwa timery, ale jeszcze na przykład jak rozpoczniemy grę przed czasem, no to by trzeba było właśnie tutaj także go wystopować. Więc jak mamy tutaj start game, room, kropka, lobby timer, kropka, stop timer. Tak, jego także będzie trzeba tutaj wystopować. Oraz, dobra, jak mamy stop game, ponieważ ta gra się skończyła i my wyszliśmy z pokoju, no to chyba na nowo się zrobił ten nowy timer, a ten dalej działał stary, więc nie wiem. Dobra, zrobimy tak, że room, kropka, lobby timer, kropka, nie, stop timer nie, tylko game timer, czekajcie, znaczy no nie lobby timer, tylko game timer, kropka, stop timer. Jest tak, że to trzeba było zrobić, aha, rooms od game code, tak niech będzie. No i chyba tyle, mi się wydaje. No i okej, mi się wydaje, że chyba ten spawn na razie mamy zrobiony.
No oni wiadomo się tu w wodzie robią i tak dalej. No ale się robią jakby na środku tych kafelków, no i ja to później, no, jak mówiłem, poprawię tę pozycję spawnu. No tu można widać, że on się tak na środku jakby pojawił tego kafelka, no więc jest git. No i właśnie tu jest też taki błąd z tym, że minus 1 i 59. Nie wiem na razie, co z tym błędem jest. Dobra, ja go jeszcze później sprawdzę i naprawimy go w którymś z kolejnych odcinków, bo jeszcze są jakieś tam błędy z tym timerem, ale to w jakimś kolejnym zrobimy, bo one nie są aż takie poważne. I jeszcze przydałoby się dwie rzeczy zrobić. Pierwsza, no to właśnie te monety, one się tutaj respią właśnie tak, no jak sobie zobaczymy tutaj, tak, to one tutaj, jak jest kafelek, to one także się tutaj jakby w rogu tego kafelka respią. Więc to by trzeba było tak na środku zrobić. Jak mamy coins JS, no to jak mamy tak, create map coins i tutaj jest add coin, no to tak, anim x, anim y, to mamy właśnie tak. Ta pozycja, jeśli chodzi o kafelki, czyli 0, 1, 2, no czyli który kafelek na mapie i tak dalej, razy tile size, no czyli jak mówiłem tutaj w rogu. I to trzeba właśnie zrobić tak. To jest razy tile size i tu jeszcze plus tile size podzielić na 2. Tile size także podzielić na 2, czyli górny róg kafelka się w środku pojawi i jeszcze by trzeba było odjąć tego coin size, żeby to było idealnie na środku. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I to jest tak, coin size podzielić na 2 jeszcze. Ok, widać, tak nawet wygląda, że to się pojawiło tak na środku mniej więcej. Jeszcze tutaj gdzieś pójdę zobaczyć te inne. O, widać? Jest tak mniej więcej na środku, więc teraz to troszeczkę lepiej wygląda. No i taka jedna rzecz na koniec odcinka, jaką właśnie miałem zrobić, no to tak. No to przygotowałem tak jakby tekstury duchów. Czyli właśnie, jak ktoś nas pokona, czyli powiedzmy pobijemy jego, no to tak, on dalej tak wygląda, może chodzić jak normalny gracz. No to trzeba właśnie zrobić, żeby on miał jakąś inną teksturę, żeby było wiadomo, że my duchami jesteśmy. Czyli no właśnie zaimportujemy to dokładnie. Więc wejdziemy sobie w player.js, czy gdzie my to tam robiliśmy. I tak, mamy skins images. Tak, tu mamy wszystkie skins images i by jeszcze przydało się właśnie zrobić tak. Var i tu jest ghosts images. Tutaj, jak je ładujemy, to zrobimy tak. Ghosts images od i. To jest tak, create image i tu jest tak, players, players, no i tu wtedy będzie, a nie, ghosts po prostu, dobra. To będzie ghosts I to się nazywa player i to jest plus i plus 1 plus kropka png. Tak, no i zrobimy tak. Właśnie w tym miejscu, tak. Ja mamy draw player, nieważne jakiego playera, po prostu jakiegoś, no to robimy zawsze skins images. A tu trzeba zrobić tak. Musimy tu jeszcze dodać tą wartość dead, czyli czy jest żywy, czy nieżywy. I tu zrobimy także jeszcze dead. No i tu, gdzie mamy to wszędzie, no to trzeba tak naprawdę dodać, czyli mamy tak. Tutaj player.dead. No i tu, gdzie renderujemy nas jakby, czyli tu mamy dead. Także. No i tak, mamy tutaj teraz player.js. No i trzeba sobie do tego wejść, no i tu możemy zrobić tak. Tutaj mamy skins images, to chyba to tak zadziała, mam nadzieję. I tu zrobimy tak, dead. I jeżeli jest umarty, jak ja to mówiłem zawsze, to będzie wtedy ghosts images, a w przeciwnym przypadku będzie skins images. No czyli tutaj w zależności od dead, no to to się jakby zamieni na którąś z tablic, no i z tej tablicy się weźmie właśnie to po prostu. To jest taka no, dziwna składnia, ale mam nadzieję, że zadziała. Ok, spróbowałem go pokonać. No jak widać, pojawiłem się jako duch. Tak, więc myślę, że to nawet ciekawie wygląda. Ok, pokonaliśmy go, a on się zamienił od razu w ducha. Dobra, więc to tak naprawdę działa. No czyli mi się wydaje, że tak naprawdę chyba możemy zakończyć odcinek. Tak, zrobiliśmy no ten spawn, no i te duchy. No w kolejnym odcinku poprawimy właśnie jeszcze ten błąd, no bo tam się chyba to nie działa właśnie, to co zrobiliśmy, to stop timer. Ja to jeszcze posprawdzam, bo tam chyba nagle coś się stanęło i wszystko na nowo się zrobiło. Po prostu się przeteleportowałem do nowego miejsca, czyli tak jakby nowe pozycje się zrobiły, czyli to start game pewnie musiało się jeszcze raz stworzyć, zrobić ta funkcja. Więc dobra, poprawimy to w odcinku kolejnym, no i poprawię może i te mapy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, no i zobaczymy się kolejnym razem. Tak więc do zobaczenia.